Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku, w którym rozmawiamy o tym, jak ćwiczyć funkcje słuchowe u dzieci, by lepiej przygotować nasze maluchy do nauki czytania i pisania. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o syntezie słuchowej, funkcji niezbędnej do tego, by dziecko mogło nauczyć się czytać i pisać. Synteza to jest zdolność do składania słów z podanych głosek lub sylab. Rozmawialiśmy o tym, przez jakie etapy przeprowadzić dziecko, by nauka przebiegała szybko, łatwo, sprawnie i naprawdę przyjemnie. Niestety, kiedy ćwiczymy funkcję syntezy, często zupełnie nieświadomie popełniamy wiele błędów, które dla naszych maluchów są takimi małymi kłodami pod nogi w nauce czytania i pisania. Jeśli chcesz dobrze ćwiczyć funkcję syntezy i chcesz dobrze nauczyć dziecko czytać i pisać, musisz wystrzegać się tych błędów. Dlatego dzisiaj koniecznie zostań ze mną. Zapraszam! Grzech pierwszy to grzech zaniechania. Najczęściej pomijamy w ogóle ćwiczenia syntezy słuchowej, kiedy przygotowujemy dziecko do nauki czytania i pisania. Najczęściej od razu wchodzimy w analizę słuchową, która jest podstawą pisania, czyli prosimy, żeby to dziecko głoskowało słowa, powiedziało, na jaką głoskę słowo się zaczyna albo kończy, albo pokazujemy dziecku literkę i prosimy, żeby wymyśliło słowo na tę literkę. Nie zaczynamy od ćwiczeń analizy słuchowej. Pamiętajcie, przykazanie pierwsze, synteza wyprzedza analizę. Najpierw ćwiczymy czytanie, a potem pisanie. J, A, J, K, O. Czy wiesz, jakie słowo powiedziałam? To jajko. Chyba nie było łatwo usłyszeć słowo przegłoskowane właśnie w taki sposób. Grzech numer dwa. Używanie nazw liter alfabetu. Zdarza się czasami, że używamy nazw liter tak, jak się je wymawia w alfabecie, czyli mówimy K, S, Y, J, Z. Jeśli głoskujemy dziecku słowo właśnie używając takich nazw, jest to bardzo trudno, żeby usłyszeć, jakie słowo wypowiedzieliśmy. Ponadto dziecko od nas uczy się, w jaki sposób ma czytać, a więc kiedy podejmuje pierwsze próby czytania, właśnie nazywa litery w taki sposób. Jest to bardzo duży błąd, nie róbmy tak, ponieważ dla dziecka to jest bardzo duże utrudnienie. Nazywajmy głoski krótko, tak jak się po prostu je wymawia, czyli mówimy K, S, J, L, M.
S, O, K. Przegłoskowałam syoky. A w rzeczywistości chciałam przegłoskować słowo sok. Powinnam zrobić to tak. S, O, K. Czy słyszycie różnicę? Grzech numer trzy. Dodawanie dźwięku y do każdej wypowiadanej spółgłoski. Jest to bardzo duży błąd, który utrudnia dzieciom składanie głosek w słowa, a potem czytanie, bo kiedy w czasie czytania również będą w ten sposób nazywały litery, to będą miały trudność, żeby złożyć te litery w wyraz. Ponadto będą robiły błędy w pisaniu, będą pomijały albo dodawały literę y tam, gdzie ona nie powinna wystąpić. Wystrzegajmy się tego błędu. I ostatni błąd, z jakim się bardzo często spotykam, to literowanie zamiast głoskowania. Pamiętajmy, że w naszym języku jest często różnica pomiędzy pisownią a wymową słowa. Kiedy ćwiczymy syntezę słuchową, mówimy słowa, głoskujemy tak, jak się je wymawia, a nie tak, jak się pisze. Czyli na przykład, gdy chcę przegłoskować słowo czapka, powiem cz, a, p, k, a, a nie c, z, a, p, k, a. Pamiętajmy o tej zasadzie. Ćwiczenia syntezy słuchowej są niezbędnym elementem przygotowania dziecka do nauki czytania i pisania. Proszę, pamiętajcie o tym, ćwiczcie syntezę i wystrzegajcie się błędów, o których dzisiaj mówiłam. I to tyle na dzisiaj. Jeśli uważasz filmik za wartościowy, koniecznie udostępniaj, dziel się z innymi, daj łapki w górę, żebym wiedziała, że to, co robię, ma rzeczywiście dla Was znaczenie i wartość. Piszcie też w komentarzach, jeżeli macie jakieś pytania, czy może propozycje kolejnych filmików, to koniecznie się z tym podzielcie ze mną. Być może właśnie przygotuję takie filmiki, które rzeczywiście będą odpowiadały Waszym potrzebom. A już w kolejnym odcinku porozmawiamy o analizie słuchowej. Pamiętajcie, dobre przygotowanie dziecka wpłynie na jego sukces w nauce czytania i pisania. Do zobaczenia!